Cześć, z tej strony Tomek Kołomyjski, RifleCX. Jesteśmy pierwszy raz na IWie, żeby zaprezentować nasz kompletny system czyszczenia broni. Nasze gotowe sety do broni krótkiej, do broni długiej. Także dużo się dzieje, walczymy. Słuchajcie, mamy największą na rynku, najszerszą na rynku ofertę produktów do czyszczenia broni, pogrupowaną w gotowe sety. Jeżeli kupujecie na przykład karabin, dostajecie w sklepie gotowy set do broni długiej. Z boku tego pudełka macie kod QR, który klikacie, macie tam do wyboru mam AK, mam AR, mam shotguna, klikacie w swój rodzaj broni i macie instrukcję od A do Z, jak wyczyścić dany rodzaj broni. Po kolei, krok po kroku. Nie potrzebujecie nic więcej do czyszczenia broni niż to, co jest w tym secie. Podobnie z bronią krótką, podobnie z nożami oraz jeżeli na przykład potrzebujecie wziąć sobie małe pojemności na polowanie, mamy pocket sety dla wojska, dla myśliwych, coś czego używamy w polu, możemy łatwo to schować do kieszeni, ma małe pojemności. To jest również ułatwienie bardzo duże dla sprzedawców, którzy nie muszą się zastanawiać, jaki środek rekomendować klientowi do jakiej broni, bo mają gotowe sety. Więc po prostu dokładają set do danego rodzaju broni. Po strzelaniu rekomendujemy zmycie metali ciężkich mydłem Military Soap, które usuwa ołów, dzięki temu unikniecie ołowicy. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie MILMAG, powodzenia.
Dzień dobry, Witold Molski, Military Soap. Widzimy się na targach IWA 2023 w Niemczech. Mamy stoisko razem z RifleCX i cóż mamy na nim? Preparaty do czyszczenia broni oraz Military Soap, czyli mydło, coś co chroni strzelców po strzelaniu. Wiemy o tym, że każdy z nas dba o czyszczenie swojej broni, ale czy dbamy o czyszczenie swojego ciała? No, po strzelaniu nie za bardzo, tak? O co chodzi z tym mydłem? Nie jest to na pewno zwykłe mydło, bo to mydło zawiera specjalną formułę, która usuwa metale ciężkie po strzelaniu. Po każdym strzelaniu uwalniają się niestety na naszym ciele, pojawiają się metale ciężkie, między innymi głównie ołów, który wchłania się do skóry. Po jakimś czasie mogą pojawić się bardzo poważne choroby, bo on odkłada się i niestety słabo jest z usuwaniem jego z naszego ciała, więc mydło usuwa, wiąże i usuwa metale ciężkie z powierzchni naszego ciała, także dłonie, ciało, włosy, mamy 3 w jednym, także całościowo to tutaj działa.
Tutaj patrząc na wczorajszy dzień, jak to wyglądało, zdecydowanie bardzo wiele tutaj osób przychodziło i no, mówiło, że bardzo fajny produkt, więc cieszymy się, że spotkało się to z takim odzewem. Liczymy, że zagościmy w Europie i na całym świecie w niedługim czasie, bo mydło to jest nowość kilka miesięcy na rynku, więc fajnie, że jest tak miłe przyjęcie i że spotkało się to z takim entuzjazmem ludzi. Dziękuję serdecznie, zapraszamy na nasze stoisko, jeżeli jesteście na IWie, a jeżeli jeszcze nie używaliście naszych produktów, zapraszam do przetestowania. Widzimy się na zawodach. Trzymajcie się.